Siemano, Dawit. Ja chciałem pogadać o mewingu, czyli o czymś, co było bardzo popularne jakoś w tamtym roku, nie pamiętam dokładnie, ale coś około tamtego roku właśnie mewing stało się bardzo popularny, a jest to mianowicie, że uwidoczniacie szczękę waszą, nie? To jest mewing. Jest to bardzo proste w swojej istocie, jest to bardzo łatwe do zrozumienia, ale już trochę trudniejsze do zrobienia. Ale no, <laughs> już bez zbędnego gadania zaczynamy. Więc pierwszym krokiem w mewingu musicie zacząć, wasz język musi iść do góry, nie? Wasz język musi być położony na suficie, nie? Bo przełknijcie sobie teraz ślinę, nie? Ja też to z wami zrobię. Wasz język automatycznie poszedł do góry, nie? Więc w ten sposób możecie zacząć, bo wasz język będzie opadał. Będziecie mogli dać na przykład tylko końcówkę, na przykład. Ja już mogę dać całe, bo już robię od ponad roku, ale myślę, że tak jak z tydzień będziecie to robić, na spokojnie już będziecie mogli mieć to normalnie. No i potem już będziecie mieć, wiecie, już będziecie mieć same korzyści z tego, nie? Więc na początku musicie dawać język do góry. Możecie dawać tylko końcówkę języka. Ważne, żebyście po prostu przystosowywali ten język, żeby on był właśnie do podniebienia. O właśnie, do podniebienia. Musicie go tam właśnie wstawiać. I w ten sposób, jak macie tutaj, nie? Ten taki, jak patrzcie, jak mi pójdzie, odwrócę się bokiem, jak mi pójdzie język na dół, zobaczcie. Taki kurwa żabi podbródek się zrobił, nie? A patrzcie teraz, opuszczę go na dół i do góry, nie? Nie ma tego w ogóle, nie? Jakby ja mam tu, jak patrzycie na mnie od przodu, tu nic nie ma. Jakby tu jest tylko przestrzeń pomiędzy właśnie głową a szyją, nie? Tu jakby nic nie ma, a większość ludzi ma właśnie tu taki, nie wiem, żabi podbródek, no to tak wygląda dziwnie, nie? Oni tak wyglądają. <laughs> No i to był krok pierwszy. No i krokiem drugim jest po prostu lekkie zaciskanie zębów, no bo to tutaj, jak macie, nie, te mięśnie, to po prostu je napnie i będziecie lepiej wyglądać trochę, no. Mogę wam pokazać zresztą. No widzicie po prostu, nie? Nie musicie tego mocno robić, tylko tak no leciutko sobie zacisnąć, bo to nie robi wielkiej różnicy, ale jeżeli chcecie mocno, możecie, ale <laughs> czego oczywiście nie polecam. Lepiej tak leciutko, ale żebyście mogli to trzymać tak, wiecie, cały dzień, bo jak będziecie tak mocno, to wam szczęka potem przecież odpadnie, nie? Tak leciutko i będziecie to mogli trzymać. Jest jeszcze jedna taktyka, której ja osobiście użyłem, mianowicie jest to zaklejanie swojej buzi w nocy i to przyspieszy wasz mewing o, ja nie wiem, o 800%, bardzo dużo po prostu. To, no nie wiem, no to sprawiło, że po prostu, no mewing jest, no mewing był o wiele, wiele szybszy zadziałał, nie? I właśnie jeszcze <laughs> jedna zasada, musicie cały czas oddychać przez nos, bo ludzie, którzy oddychają przez nos, mają normalną szczękę, a ludzie, którzy oddychają przez buzię, mają to takie wgięcie, nie? Nie wiem, może wam zdjęcie tutaj wkleję i wam pokażę, jak to wygląda.
No, musicie właśnie dlatego przez nos oddychać, żeby wasza szczęka się dobrze ułożyła. Ja nie wiem, jak w ogóle to jest możliwe, że oddech kształtuje szczękę, czy tam w ogóle czaszkę, ale <laughs> mniejsza z tym. Też mnie to ciekawi ten temat, może sobie zobaczę i przekażę wam coś ciekawego, ale nie wiem, zawsze mnie to ciekawiło po prostu. I właśnie jeszcze ta jedna taktyka, już wam powiem, mianowicie to jest zaklejanie buzi w nocy. No, może to brzmieć trochę, że jestem pojebany czy coś, ale nie, spokojnie. Wytłumaczę wam, jak ja to robię. Dobra, więc ja to robię w taki sposób, mam taką taśmę, to jest taka, moja mama miała i po prostu ją wziąłem. <laughs> No i patrzcie, macie taką taśmę, ona nie, jakby jak coś, to nie używajcie jakiejś popierdolonej taśmy, że zaklejacie cały ryj, nie? Tylko <laughs> leciutkie jakieś taśmy. Jest taka specjalna do tego, on się nazywa Micropore. Taśma Micropore, wpiszcie sobie. Ona jest do tego, no nie jest specjalnie do tego przeznaczona, bo są takie specjalnie przeznaczone, że macie tutaj takie usta i macie w środku taki wylocik na powietrze, nie? Więc możecie takie coś kupić. Ja osobiście używam właśnie takiej, bo mi się tamta Micropore skończyła już chyba z 2 miesiące temu, teraz tej używam. No i powiem wam, jest naprawdę spoko ta taśma, ona nie jest jakaś super mocna, jest taka, no trzyma, no ma trzymać, nie? Ale po prostu bierzecie sobie tą taśmę, najlepiej jakaś taka ta szerokość, nie? Bierzecie sobie, ucinacie sobie kawałeczek, możecie odłożyć <laughs> i teraz po prostu bierzecie tą taśmę, nie? I tutaj, no i po prostu przyklejacie, nie? Albo tak, albo tak. To już zależy od was, jak chcecie. Ale jak widzicie, taśma nie jest jakaś mocna, bo mogę ją zerwać po prostu tak. I chodzi o to, że jak możecie dać sobie tak, myślę, jakby do góry, to jest bezpieczniejsze. Nie wiem, ja daję w bok zawsze. Chociaż jak ja zauważyłem, to w noc, jak się budzę, nie, rano, to po prostu mam jakby buzię otwartą trochę, jakby zrobiła się przestrzeń pomiędzy tą taśmą i po prostu oddychałem przez buzię, nie? Więc nie bójcie się, że się udusicie. Też na początku myślałem, kurwa, robić to czy nie? <laughs> I dałem sobie po prostu właśnie tak do góry. To jest, myślę, bezpieczniejsze, bo możecie zawsze tu oddychać, nie? Ale nawet jakbyście się dusili, to i tak byście się obudzili. Więc w ten sposób możecie dać sobie takiego boosta do mewingu i sprawić, że będziecie mieć rezultaty, nie wiem, po 2 dniach, a nie po tygodniu, nie? Więc możecie do tego użyć, nie musicie. Pamiętajcie, jeszcze raz wam powtórzę cały proces. Pierwsze, język do góry nie musi być na razie cały. Najlepiej jakby był cały, ale wiadomo, jeżeli ktoś miał całe życie go na dole, to nie da się go zrobić w jeden dzień. Dobra, leży ten komar. W jeden dzień nie da się zrobić wszystkiego, nie? Więc najpierw język do góry, może być tylko czubek, potem cały. Później zaciskanie lekko zębów, takie coś pokażę wam, czekajcie.
Coś w tym stylu, nie? Żeby trochę to napiąć te mięśnie. Ja nie wiem, czy to coś dodaje. Może trochę szerszą szczękę macie, ale taką kilka milimetrów, ale to <laughs> nie wiem, czy to daje dużo. No i trzecie, oczywiście musicie oddychać cały czas przez wasz nos, bo po prostu to się, nie wiem jak to działa, ale się po prostu czaszka kształtuje jakoś na podstawie tego, jak oddychacie. Jak oddychacie przez buzię, to wyglądacie jakoś macie to takie wcięcie, a jak oddychacie przez nos, to macie normalne takie, nie? Wiadomo, możecie czasem oddychać przez buzię, ale oddychać przez nos wtedy, kiedy możecie. Ja na przykład oddycham zawsze przez nos i to, że mówię zawsze, nie znaczy, że oddycham przy rozmowach i tak dalej, tylko chodzi mi o to, że przy ćwiczeniach na przykład przez nos oddycham, przy bieganiu na przykład przez nos oddycham, przy coś, przy, no nie wiem, przy graniu w coś, jakąś piłkę nożną. Wiadomo, czasem będę musiał przez buzię, bo już po prostu nos nie dostarczy tyle tlenu, nie? No to muszę przez buzię oddychać, ale oddychajcie po prostu przez nos wtedy, kiedy możecie i tylko przez buzię wtedy, kiedy musicie i to naprawdę musicie. No, nos naprawdę jest mocną bronią, ale nos jest takim filtrem jakby do wody, nie? No, do powietrza, ale ja to nazywam takim właśnie filtrem do wody. Mianowicie chodzi mi o to, że w nosie macie takie filtry, nie? Bo przez nos powinno się oddychać, tak jak mówię. W nosie macie takie filtry, to jest tak, jakbyście pili taką, no, czystą wodę, nie? To jest tak, jakbyście pili czystą wodę, a przez buzię jakbyście oddychali, to jakbyście pili z kałuży i to <laughs> niestety tak jest, ale czasem musicie się napić z tej kałuży, bo już jesteście tak spragnieni powietrza, że musicie. <laughs> Więc no, mam nadzieję, że wam się spodobało i teraz po prostu będziecie mieć szczękę jak kurwa Adonis, czy kto tam, czy Gigachad. O, Gigachad właśnie, on ma zajebistą szczękę. No, więc mam nadzieję, że będziecie mieć taką szczękę. Jakbyście chcieli, możecie tam kliknąć linka na dole, umówić się ze mną na spotkanie, dam wam jakąś poradę czy coś i zobaczymy, czy mój program coachingowy byłby dla was dobrym wyborem, nie? Także no, dzięki bardzo za oglądanie, do następnego i cześć.